Powstańców 41. Wyjdziemy zwiedzić windę. A, bo tu jest klatka. Dobra. Tu chyba są windy, tak, bo wzywamy windę. Która winda się... A, to ta. Mogę do ciebie wejść? No. Mogę. Ile to ma piętr? No to na to. Ojej, jaka wolna. Cyk. Dopiero 10. A, to już blisko. 12, 13, 14. Dawaj mi okno. Uuu, ale jaki wysoki ten blok. Może ta winda do nas przyjechać? Dobra. To jest najwyższy blok, który widziałem. Nie no, żartuję. Widziałem wyższe. Mam nadzieję, że to jedzie tam. Ja nie będę szedł schodami tymi. To jedzie? Jedzie. Jest tu. Dobra, 0. Jaki fajny design tej stacji jest. Ale dziwne światło. Jest duża. W sumie duża. Inne windy dotąd są. A to jest duża. Chyba specjalnie przez to światło. 3, 2, 1, 0. Nie. Dobra, idziemy stąd. <clears throat> Idziemy z Powstańców 41. Idziemy.
Do Majora 5. Ona... Klatka druga. <gasps> A, bo to są klatki. Okej. W Majorze. Ta winda jest dziwna. Co prawda. Na dziesiąte. Jedziemy. Czwarte. Piąte. Szóste. Siódme. Ósme. Dziewiąte. I dziesiąte. Czy jest tu jakaś inna? Dobra. Jedziesz na zero. Zaraz idziemy do klatki drugiej. Bo chcę zobaczyć, czy ten blok ma piwnicę, bo da się przez piwnicę chodzić do klatek. No a. Tak. Cyk. A, nie ma piwnicy. Szkoda. Dobra, druga klatka. Ma inną windę. Ona też jest fajna. Aha. Ona by prowadziła na... Dobra, na szóste. Bo tu nie ma sensu. A od razu na zero. <laughs> Bo ten odcinek trochę trwa. No zamykaj. No nie, co za noob! Bo to jest admin, admin się wlatuje. Dobra, idźcie mi stąd. Idę do zielonego bloku. Legionów 11. Hopie, hopie. O kurde. Tutaj się zabawili wandale. W tej windzie. Jadę na dziewiąte.
Tak, tu się zabawili. O! Nie pytajcie mnie. <laughs> Dobra, na dziewiąte. Idziemy do innej windy. Ta winda ma za dużo głupot. A ja jak zwykle nie lubię. A. To tylko ta klatka ma dwa mieszkania? Znaczy te piętro. W sumie każde piętro. 10 razy 2 równa się 20 tylko mieszkań. No co za noob, wychodzę stąd. Jak ja go nie lubię. A, admin. Dobra, jadę na zerówę. Wywalam z tego. Musimy wysiąść. Jedźcie sami. Do widzenia. <laughs> Jak ich strollowałem. I jadą teraz na górę. Dobra, ja jadę tą windą, nara. Nara. Nie będziecie mi robić. Pa. Dobra, te Legionów jest najgorsze. <laughs> Oni utknęli. Nara. S. No widzicie, on se używa komend. Za znów. Z gwicego szeren. Coś. O nie. Znowu winda, ale odnowiona, proszę państwa. Dobra, jedziemy na trzecie, bo ten odcinek trochę długo trwa. Dobra, tu. 3. I schodzimy schodami. Bo znowu ten admin mnie tepnie. O! Grunwaldzka 202. Ojeny. Ale to jest najdziwniejsza winda. Nie na życie. Okej. Widać, że tu były głupoty. Ale jedziemy na czwarte. Jaka szybko w ogóle.
No już jesteśmy. I teraz przejedziemy się tą, bo to jest chyba taka sama. <clears throat> Audi Pawlik, Audi Pawlik, Audi Pawlik. Ojej, jedziemy. A to jest odnowione, gość. To jest... Co to jest? Jakieś dziwne, dziwne światło. Ten alarm ciągle. Nieważne już. Idziemy stąd. <laughs> Idziemy z tego. W ogóle nie wiem, po co to. A, bo to jest przejście do jednej windy. A tak jak chcesz do tej, to masz tutaj. Super, super, super starania. Gdzie my byliśmy? A. To może tam idziemy. Do 10, do Bryły 10. Nice ulica. Dobra. Po prostu idziemy. O nie, ten odcinek za długo trwa. Dobra. Ostatnia winda w tym czymś. Czy ta winda? O, jedzie, jedzie, jedzie. Otwieraj. Dobra, na drugie, bo tu nie ma co patrzeć. Jeden. Dwa. I to było tyle. Ja byłem Arek. Pięknie widoczki z okna. I pa!